Kasa fiskalna Fawag Lite Online. Pokażę dzisiaj, jak przyjąć zaliczkę i rozliczyć tą zaliczkę. Aby móc przyjmować zaliczki i rozliczać je, musimy kasę odpowiednio wcześniej do tego przygotować. Możemy poprosić o to naszego instalatora, by na jednym z klawiszy skrótu zaprogramował nam rozliczanie zaliczki. Przyjmowanie zaliczki odbywa się tak jak sprzedaż dowolnego towaru. W mojej kasie zaprogramowana zaliczka została pod numerem kodu P L U dwa. Proszę zobaczyć, przyciskam sobie dwa, kod. Jestem teraz gotowy do przyjęcia zaliczki. Załóżmy, że przyjąłem zaliczkę pięćset złotych. Sprzedaję ją teraz. Przyjąłem zaliczkę w kwocie pięćset złotych. Teraz pokażę, jak ją rozliczyć. W mojej kasie, jak już wcześniej mówiłem, zaprogramowaną mam pod klawiszem F sześć. Proszę zobaczyć, kasa pyta, jaka kwota zaliczki ma zostać rozliczona. Przepisuję pięćset złotych z mojego paragonu, zatwierdzam, kasa zapamiętuje moją zaliczkę. Teraz przystępuję do wystawienia już, y, paragonu właściwego. Załóżmy, że klient przyjechał do mnie na nocleg i ma zapłacić dwa tysiące pięćset w sumie. Zatwierdzam sobie dwa tysiące pięćset, jest to moja cena. Jedynka kod jest to mój nocleg. Zatwierdzam. Zatwierdzam paragon. Proszę zobaczyć, kasa automatycznie od ceny dwa tysiące pięćset, e, odjęła kwotę zaliczki pięćset złotych. Klientowi do zapłaty pozostaje dwa tysiące złotych.